Dobra, super. Ale za to, że ci dałem potkę, to wiesz, to sobie zarąbię wszystko, co tu jest. Urąbały cię węże chyba. Chyba węże go urąbały. Ona tam mówiła coś, że ja mam coś nazbierać, że są jakieś rzeczy, które mam nazbierać i mam je wykorzystać, nie? Ale ja nie wiem, co takiego nie miałbym nazbierać dla tej baby. Bo tu dostaję zielone kryształy, dostaję te fiber, włókna, ale nie dostaję nic, co tam ona chciała. Tu, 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 tu. A chciałbym powoli już, jakby to powiedzieć, kończyć rozgrywkę w tą grę. Bo jest jeszcze jeden tytuł, który mnie w sumie bardziej zainteresował i chciałem sobie więcej w niego pograć. No ale myślę, że ktoś to tutaj zgubił. Dobra, bo ty chciałaś, żebym wykorzystał ten cauldron. A, bo sobie nazbierałem nóżki, to mogę wykorzystywać cauldron. Okej, dobra, mam to całe twoje hex.
You didn't collect.
Jak to? You collect Dark Spark Plant. Jak ja mam zebrać ten cały zasrany Dark Spark Plant? O co ci, babo durna, chodzi? Use the cauldron in Galdren. Okej, collect Dark Spark Plant. Go back to Galadrine. O, get the villagers opinion tutaj jest. Dobra, idziemy Hunterowi powiedzieć, że znaleźliśmy typa, bo nas po to wysłał. Hunter jest przynajmniej słownym człowiekiem, nie tak jak ta wredna Chief House. Nope. Jak coś ma czaszkę, to ja podziękuję. Ja idę odwiedzić Huntera. Hunter był przynajmniej miły. Kult śmierci. Serio? Ta wioska nie składa się z jakichś normalnych typów. Trading shop. Hunter House. Jest. Wow. Dobra. Ty byłeś tu gdzieś, nie? Nope. Drugie drzwi. To po lewej. Jest Hunter.
Thank you, sir.
Jest. Next Draw the King.
Yes. I would choose null.
A, ja przekonuję typów, że mają wybrać króla. Dobra, a teraz by mi się przydało, skoro w takim razie to wygląda jak wygląda, to znaczy, że ja będę musiał stworzyć sobie chyba ten. Chyba będę musiał sobie stworzyć to site. I serio mi przywaliło. I teraz powinienem móc to zebrać.
Go back to Galadrin. Go back to Galadrin. Galadrin, Galadrin. Szlag by was wszystkich. Ten Hexshop chyba. Dobra, jest. Galadrin, jest. Coś tam wytworzyłeś, jest. Super. Meet with Venimiri. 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 Serio? Yes, I have. Most villagers.
I thought we respected strength above all else. I can beat Naldum in combat any day.
Landon, your skills are renowned, but my sheer strength surpasses yours and you know it. The villagers know the truth and the stranger can vouch for it too.
Indeed, your skill, maybe you could help me find star coś tam.
I cannot help you now as my task as new ruler is to leave. But we know where Dom Remiel might have taken the star seed.
Co jest? A? Nie, właśnie tam przyszło coś do Ani na telefon.
We believe
Dom Remiel has taken the star seed, the royal crown deep within Solborg. Oh.
the town.
Serio?
We don't.
Jakie to skomplikowane robicie.
Thank you for your aid, Shadow.
Quest started the Crownless King. Cross the marshland to reach Solburg Gate. Po Cross the Marshlands to było te takie wrota gdzieś tam widziałem, co były takie. O, tu, nie? Marshlands jest. Ej, no to.
The marshlands stand beyond this gate.
Czemu nie mogę tam pójść? Czemu nie mogę tam pójść? Gdzie? Tu są questy. Co się zbagowało? Znowu. Właśnie wpadł 120 megabajtowy update. Tak sobie po prostu. Fajnie. Mi to odpowiada. Dobra, nie Woodland, tylko znowu muszę cisnąć naokoło, bo może to było przez to, że mi wchodził ten update i temu nie mogłem przejść. Dokładnie, teraz już mogę przejść. Jest zielona krateczka. Jest! Jestem geniuszem. Collect egg. Zbieraj jaja. Ale to mi nic nie da, bo nie mam miejsca w ekwipunku. To są pijawki. Co bicie?
Wow! Ej, to jest strasznie szybkie. To jest zajebiście szybkie. A ja nie mogę zebrać tych jajek. Collect egg. O, aligator! Mięso z aligatora. O, jestem epicki. No ammo, require glass bottle. A, okej, dobra. Spoko, to się ogarnie. Też się ogarnie. Żaba! Żaba! Właśnie widziałem żabę. Czemu zniknęła? Żabko. Żaba jest porąbana! Trafię żabę. W końcu ją trafię! Trafiłem. Kolejna żaba! A kichać to. Wszystko tutaj tak lata, że nie można w ogóle tego złapać. Aligator! Jeden za drugim. Aligatory dwa tu są. Zezreją mnie. Tak nie można. Tak się nie bawimy. Czekajcie, uleczę się. I zaraz wskoczę do tego waszego bajora. Czekaj. Naładuję sobie staminę. Ciśniemy drugiego aligatora. Mamy 4 mięsa z aligatora. 4 mięsa z aligatora. To będzie dużo. Czemu ta żaba tak skacze mnie wszędzie? Blue Crow Egg. Co tutaj robią jajka kruków niebieskich, które miałem na początku gry swoją drogą? Stay out. <laughs> O! Marshland Shop. Drugi liczę. Czemu jest stay out, skoro to jest sklep? What the heck? What the fuck? Ziomek! Zrób se płytki. Twórcy, no wszystko fajnie, ale coś wam chyba poszło tak ten. Jebliście się.
Mogę sobie zamienić aligatorze mięso na butelki. O, prawie bym zleciał. Champions Bandana. Bo Pickled coś tam. A, i u tego typa się handluje butelkami. Uuu, fajne. A masz włócznie? Powiedz, że masz włócznię i to jeszcze lepszą niż ja mam. To zostanę na tych bagnach. We don't have enough bottle coś tam. Nie ma włóczni. Typ nie sprzedaje włóczni. Jesteś pierdołą, nie sprzedajesz włóczni. Jak możesz nie sprzedawać włóczni? Okazuje się, że włócznie są chyba najlepszą bronią w tej grze. Przynajmniej jak na razie i jak dla mnie. Go away. Jesteście chorzy psychicznie. Lost one bottle. Lost one bottle. Save progress. Progress saved. Idź se polataj gdzie indziej. Po co mnie wkurzasz? Przecież to doprowadzi tylko do twojego zgonu. Tak samo jak wszystkich stworzeń tu w okolicy. Po co wkurzać typa, który może was wszystkich zabić? Po co? Soulburg's Gate Memorial. Okej, ciekawe. Nie wiem, czy się nie wracam tak swoją drogą. Nie, wychodzi na to, że nie. Find the right color to open the gate.
The entrance to Soul.
A! Jak to jest? Zielony, żółty, niebieski, czerwony. Zielony, żółty, niebieski, czerwony. Tada! Jestem geniuszem! Jestem geniuszem! Nie, nie nadupcać się ze mnie, bardzo proszę. Ale szybko do tego dotarłem, nie? Dobra. Ale będziecie to dostawać w odcinkach, po prostu odcinek za odcinkiem będzie to leciało.
You have entered
Powiem wam, że gra jest niesamowicie przyjemna. Dobra, I'm tracking a drow with a crown. Maurice, I will leave on the bodies. Goodbye.
a person that I say to you the same I.
Wow. We'll help you, but we...
Here we trade only with deadly ichor.
Wow. Here we trade only with deadly ichor.
Brew it you must first find skeleton bone, zombie heart and ghost tear.
To brew it, you must find skeleton bone, zombie head.
Bring me enough of those, and we will show you how to make some deadly ichor. The easiest way to gather those items is by digging graves with a stone shovel.
Bring me enough of John. Oh.
Take this stone shovel. If your stone
Inventory full. Seriously. I hate you, game. Dobra, wywalmy te jaja tego. Załóżmy ten hełm. Dobra. Kopaj dalej. Co my tam mamy? Tu dostałem skeleton bone'a, tu skeleton coś tam. Te wywalmy. Butterfly. Zombie heart. Can I destroy item from Echo? Sorry for caps. Ghost Tear. Łzy ducha. Harvest! Inventory full. Is inventory? Yep. Yeah. We got the command for that, which is experimental. You can use the command /trash, which will open an inventory at the top of your inventory. Okay. And then you can drop anything you want. Okay. Are you from devs? Sky. Yeah, I'm creator of the game. Yep. Hello. Can I share videos from game on YouTube? Or is Date is date of premiere. Bo w sumie nie jestem pewien, jak to tam działa, nie? Yes, you can share everything. Jump to the dev team. Ok. Thank you for now. Game is very positive for me. Tu, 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 tu. O, zgadzają się ludzie ze mną nawet. Dobra, ale tak jak mówiłem, będziemy już sobie tam powoli to kończyli, bo no sami już widzicie, powoli dochodzi już zmęczenie materiału do tego wszystkiego. Get one stone shovel from Norman. Maurice. Ej, ziomek, nie mam miejsca w ekwipunku. Czekaj, jak to typy mówią, że jak wpiszę ukośnik trash. Okej. I teraz to, co wrzucę do trasha, znika. Tu. Teraz zamknę to. I co znikło? We were a lot inspired by old 64 game. Like Banjo and Zelda. Ej, co zrobiłem? Nie! Wróć! Wait! What the heck? Dobra. Ej, coś mi się popsuło. Popsuło się. Bardzo mocno mi się myszka popsuła teraz. Kamera sensitivity. Nie! Co jest? <laughs> Macie jakiś pomysł? Ambience occlusion, quality, resolution, FPS counter, camera sensitive. Jest jakieś ustawienie? Back to 10? Back to normal, czy coś?
Touch control, sky setting, water, tile, calling, full screen. Dobra, wyłączmy full screena, włączmy full screena jeszcze raz. I co się dzieje? Nie, mam wrażenie, że ten... Tak, myszka mi pływa. Okej, jest dobrze. Dobra, F3. Wow. F3 się zmienia. Zmienia się jakby tak płynność całej myszki. Tragedia. Aha, duch poszedł na dwa strzały. Gdzie jest Norman? Norman! Where are you, Norman? Dobra, zdobyłem jakieś łzy ducha. Ale tak jak mówiłem, kończę i zaraz spadam. Znaczy zaraz wracam. Znaczy wrócimy z jakąś inną gierką. Mam nadzieję, że się wam podobało. Do zobaczyska następnym razem w kolejnym odcinku albo przy kolejnej gierce. Tymczasem do usłyszenia. Na razie, baju, cześć. Jak się wam podobało, możecie zostawić łapkę w górę, subka.